Zobacz, jedzie autobus. Wiesz, czym się kojarzą autobusy?
E, no właśnie, to jest to z amfetaminą.
<laughs> Zastanówmy się, czy każdy może zostać Scrum Masterem. My wiemy, że nie.
Nie, bo już mówiliśmy o tym masę tekstów.
I może moglibyśmy już na tym skończyć ten film. Ale postanowiliśmy wyciągnąć pomocną rękę.
Brękę.
Rękę i zastanowić się, to jest, ale to jest dobre, właśnie przestań.
Nie, poczekaj jeszcze raz, bo to jest...
I, I to będziemy mieć. I zastanowić się, i zastanowić się, co zrobić, jeżeli nie mamy, albo jak zostać Scrum Masterem, jeżeli nie mamy doświadczenia, bo to o to chodzi w tym filmie. Jak zostać Scrum Masterem, jeżeli nie mamy doświadczenia? I to nie ma być taki film jak zwykle, że siedzimy tak i gadamy, tylko to ma być film z jajem. siedem minut gadania o tym, jak zostać Scrum Masterem, jeżeli nie mamy doświadczenia. I od razu tutaj no, kilka rzeczy się rzuca od razu na pierwszy rzut oka. No, po pierwsze, musisz się do tego nadawać. No, musisz się do tego nadawać. Jeżeli się nie nadajesz, to tego nie zrobisz.
Poczekaj, dobra. Ale to o tym pisaliśmy, rozpisaliśmy się już
Tak, ja nie chcę o tym dużo gadać, dlatego mówię, musisz się nadawać. Jak sprawdzić, czy się nadajesz?
empirycznie.
Empirycznie, czyli tak jak mówi cała zwinność, pójść do roboty, przekonać się, czy to jest dla ciebie, czy lubisz gadać z ludźmi, czy nie, czy się w to wkręcisz, czy w ogóle...
Ale wiesz, jaki jest problem? Wyzwanie.
Jaki?
Problem.
Dawaj.
Bo wiele ludzi mówi, że chciałbym zostać Scrum Masterem, chciałbym pójść do roboty się sprawdzić, tak jak ty mówisz, pójść sprawdzić się, czy znam Scruma na tyle dobrze, żeby sobie poradzić, czy znam, umiem współpracować z ludźmi, czy nadaję się do tego, czy mam ten flow a, i czy mam predyspozycję, tak jak powiedziałeś.
No?
Tylko wszędzie wymagają ludzi z doświadczeniem. I co ja mam biedny zrobić, biedny, biedna, e, zrobić, jak chcę zostać Scrum Masterem, chcę się sprawdzić w tej pracy, czuję, że to jest moje powołanie, e, tak jak niektórzy czują powołanie do na przykład bycia kierowcą tramwaju, czy, czy metra, czy autobusu, <laughs> czy innych środków.
No i... No, dobrze. Innych środków transportu publicznego.
Niektórzy nawet latają w, w autobusach. <laughs>
Dobra, dobra, no okej, czuję, czaję, czuję, czuję ten problem, czuję ten problem.
Mhm.
No więc dajmy takie trzy złote rady.
Trzy złote rady.
Góra cztery, żeby nie przeciągać.
Dobrze. Po pierwsze, y, staż.
Numer jeden. Staż. Staż, my wiemy, jak ludzie patrzą na staże, nie? Cofnijmy się w czasie, tak jakieś pięć dziesięć lat temu, staże to było zło tego świata, nie?
O. Tak.
Chodź na staż, będziesz dla nas pracował przez trzy miesiące, a my ci zapłacimy okrągłe zero.
O, to albo jedno i drugie.
Czy to było na praktykach? Nieważne.
E, no to pamiętajmy, że, że możemy zrobić coś takiego, tak? Powiedzieć, słuchajcie, no ja mam doświadczenie teoretyczne, to się pięknie teraz mówi, mam doświadczenie teoretyczne, chciałbym zdobyć praktyczne.
Tak. Tak.
E, no nie mówimy, że za zero, tak? Ale za pół stawki, za, za jedną czwartą stawki.
Jedną czwartą stawki. Wystarczy.
A, no tylko to jest trudne znowu, bo powiedzmy sobie szczerze, teraz dużo osób chce być Scrum Masterami.
Bardzo.
Bardzo dużo.
Project managerowie, ludzie, którzy liznęli chociażby, byli na studiach, dowiedzieli się, czym to jest.
Project managerowie, tak, entuzjaści agile,
Entuzjaści z zwinnego podejścia, którzy mogą mieć o tym mniejsze albo większe podejście. No bardzo dużo osób.
team liderzy, którzy, którzy widzą to jako szansę do tego, żeby, żeby zrobić coś więcej.
Team liderzy, tak, tak, tak. Tak.
Pra- ale żeby zrobić coś więcej w dobrym...
To w dobrą stronę, ja bardzo pochwalam, tylko jest, tylko jest dużo znowu.
Tak, tak. Wszyscy chcą w dobrą stronę coś zmienić.
Staż może być problematyczny, bo mamy trzydziestu czterech chętnych na jedno miejsce.
Tak. I my musimy się czymś jakby odznaczać.
No to, no to już powiedzieliśmy, że praca może być problem, że staż może być problem, to szukajmy dalej, jak zacząć Scrum Masterować.
Mhm, mhm.
No to zacznijmy tam, gdzie jesteśmy może.
I to jest bardzo dobry pomysł, bo to jest chyba najlepszy pomysł, na jaki możemy wpaść, bo chwilę wcześniej mieliśmy taki pomysł, żeby zacząć robić coś swojego, nie? Jakiś blog czy coś, ale to chyba nie pyknie.
No. Bez... To chyba nie pyknie, bo to dalej jest teoria.
Nie masz, tak, bo nie masz praktyki, nie masz praktyki.
I teraz
Widzimy, znamy takie, nie? Takie blogi, które rozpoczęły od teorii, a nie od praktyki i to nie idzie w dobrą stronę. <laughs> To nie idzie w dobrą stronę. Więc skupmy się faktycznie, wprowadzajmy zmiany tam, tam gdzie jesteśmy.
na praktyce.
I to jest bardzo dobre podejście.
Tam, gdzie możemy. I, I możemy to zrobić na co najmniej dwa sposoby. Bo jeden to jest taki, że idziemy do naszych przełożonych, mówimy, słuchajcie, my tutaj wam zrobimy freakowe szkolenia ze Scruma, bo jakby zrobiłem sobie jakiś certyfikat albo dwa, chociaż zaraz powiem, że to nie jest, nie jest niezbędne.
Tak.
Ale zrobiłem sobie jakiś certyfikat, mam przygotowanie teoretyczne, wyszkolę za darmo zespół, w którym aktualnie pracuję, Scrumowo, wy będziecie mieli ludzi, ułożę wam to, zostanę Scrum Masterem, pewnie na początku jako dodatek do swoich, niestety, do, jako dodatek do swoich innych obowiązków, ale jest to jakaś opcja.
Tak.
Druga y, opcja jest bardzo podobna, ale jest niepostrzeżenie wprowadzona, to znaczy zacznijmy robić daily, zacznijmy raz na jakiś czas robić retro, zacznijmy może się planować na tydzień albo na dwa i wprowadzajmy tak niepostrzeżenie elementy i techniki, może o tak, elementy i techniki. No i tak w ten sposób będąc Scrum Masterem, czy w ten sposób zaczynając być Scrum Masterem, zdobywamy dużo doświadczenia takiego z okopów, nie?
Tak.
Takiego praktycznego.
Prak- praktycznego, praktycznego.
Bo my próbujemy i to nawet wydaje mi się, że robimy to troszeczkę, niektórym osobom to może pomóc.
Tak.
W sensie, bo robimy, musimy wytłumaczyć niektóre wydarzenia, techniki, narzędzia, spotkania, po co, dlaczego, a nie na zasadzie, że słuchajcie, no będziemy pracować w Scrumie, a Scrum przewiduje takie rzeczy, róbmy tak.
Po co, jak, dlaczego.
Więc tu wydaje mi się, że znaczy jedna i druga opcja wprowadzenia Scruma tam, gdzie jesteśmy, jest, jest, jest dobrym pomysłem.
Pożądana, pożądana.
Tak. Ty miałeś jeszcze jeden pomysł.
Tak, miałem jeszcze jeden pomysł, Tomek, zgadza się, konfabulacja, czyli podrasujmy, podrasujmy to jest dobre słowo, podrasujmy delikatnie nasz życiorys.
Byłem, byłem project managerem w Prince'ie drugim, ale powiem, że byłem Scrum Masterem.
Na przykład, no, albo byłem project managerem w Prince drugim, ale przeczytałem książkę o Prince dwa Agile.
Elementy... Okej. <laughs> No to nie polecamy.
Nie, nie polecamy tego, dlatego że to bardzo szybko wyjdzie.
Nie.
To okaże się nagle, że za, nie wiem, może nie w pierwszym, ale w drugim, trzecim retro bardzo szybko wyjdzie, jeżeli się zaczną pojawiać standardowe problemy, po co, dlaczego, czy muszę, co nam to daje i tak dalej, to bardzo szybko wyjdzie, że my tak naprawdę nie mamy tego doświadczenia praktycznego i nie będziemy w stanie tego w dobry sposób wytłumaczyć, tylko będziemy odpowiadali książkowo, a książka nie wystarcza.
Tak. Niech wystarczy.
Bez, tak samo jak nie wystarczają nasze ulubione certyfikaty i ostatnio toczymy troszeczkę z tym batalię, nie? Ludzie nas pytają na YouTubie.
Tak. Jak ma, jakie certyfikaty mam zrobić, żeby zacząć pracę jako Scrum Master?
E, tak, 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 tak. Żaden.
Żaden, żaden. Po prostu potrzebna jest praktyka, a nie certyfikacja.
Tyka.
I certyfikaty. Więc polecamy Wam serdecznie to podejście, jedno z trzech podejść, które przedstawiliśmy przed sekundą, a szczególnie podejście numer trzy, czyli to praktyczne ujęcie tematu u siebie w organizacji i rozpoczęcie takiej pozytywnej zmiany u siebie, a później wyciągnięcie, może nie referencji, ale dopisanie sobie do C V faktycznie tego, że byłem Scrum Masterem, bo wprowadzałem Scruma w swojej organizacji, złapałem bakcyla, potwierdziliśmy sobie empirycznie, że się nadajemy i jesteśmy w stanie z tym wyjść na rynek. Dziękujemy bardzo. To było dzisiejsze hashtag białko.